Ja już jestem, kochani, po hiszpańskim. Uff, głowa paruje. Dzisiaj gadaliśmy o naprawdę ciekawych tematach. Fajnie, bo mogę sobie trochę tematy wybrać, trochę e, tak po prostu spontanicznie wybieramy. Jakiś mamy temat, coś się akurat dzieje, to gadamy po prostu o tym. No i później miałam jeszcze takie um, ćwiczenie z zadawaniem pytań w poprawnej formie i tak dalej. I teraz przyszłam tu do pokoju młodej i chcę jej coś zabrać na działkę, bo dzisiaj jedziemy na działkę i chciałabym jej zabrać i pokażę wam coś śmiesznego. Mianowicie te Lego Friends dostała podwójnie, bo powiedziałam, bo zawsze rodzice pytają, co kupić, co kupić, więc e, Lego Friends i mówię, no najlepiej ze zwierzętami. Także tutaj takie, o, koleżanka kupiła, mówi, o, będziecie mieli na działkę. <laughs> Działka style. Więc e, myślę, żeby zabrać coś ze sobą po prostu, żebyśmy, wiecie, mieli coś na miejscu do zabawy, a jutro jeszcze koleżanka przyjeżdża. Także jest tego trochę, tutaj jeszcze są takie Lego Friends. No trochę tego dostała, powiem wam, że będzie co składać. Oczywiście co? Mamusia wczoraj, czekajcie, mamusia wczoraj składała. Nie złożyłam do końca, bo młoda mi tutaj jeszcze, wiecie, robiła po swojemu, coś tam innego składała. Także złożyłam połówkę i tak mi się wczoraj spać zachciało. Wczoraj nawet wam chyba nie dogrywałam już vloga, bo byłam jakaś taka klapnięta przez cały wieczór. Właśnie będę wyciągać zmywanie i chcę wam pokazać, że wsadziłam tą poprzednią moją obudowę do zmywarki i wsadziłam też ten, bo to jest taka podwójna, wiecie, z tą taką gumą i to jest bardzo fajne, naprawdę działa dobrze. To było dosyć brudne i zobaczcie, jest w stu procentach czyste, także bo wiecie, trochę się wiadomo może zniszczyć w zmywarce, ale akurat ta burga, ja jestem z tej burgi zadowolona, ona jest droga, ale ta jakość tych case'ów jest spoko. Także dzisiaj zabieram, zabieram moje <laughs> rzeczy ze sobą. Tu sobie, słuchajcie, robię herbatka. Jeszcze usiądę, bo będę nagrywała jeszcze krótki film z pielęgnacją. Moja misja wpaść do biura i wypaść się udała, mimo że nie wzięłam, słuchajcie, <laughs> dzisiaj klucza. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. To wpadłam, moja ekipa z WeWorka pomogła. Oj, mój krem B B się spocił. I słuchajcie, Ula mi dała zapasowy klucz do naszego biura. Wpadłam i pewnie razem z wami na działce będę mierzyła kimono i podejmiemy decyzję, czy jest ok. Teraz jadę po młodą, jedziemy jeszcze na jedne zajęcia pozaszkolne, a później na działeczkę, więc jest dzisiaj busy, busy. A teraz zadzwonię sobie do mojej Madzi, bo już ma luźniej w pracy, więc możemy sobie chwilę pogadać w, podczas gdy jadę. Zawsze sobie tutaj na takim tym wieszam i sobie po prostu gadamy. Także umili mi to podróż. Jestem, dojechałam na działkę. Darek u sąsiadów robi nawodnienie. Młodą sprzedałam, już poleciała do sąsiadki, więc super. Ale co najpierw muszę zrobić, to zmierzyć prototyp i napisać Ani, czy tam zadzwonić, czy powiedzieć, co z tym prototypem, czy jest ok. Także czekajcie, wezmę, pewnie do sąsiadów też pójdę, ale najpierw muszę wypakować i może z wami to zmierzyć. Zobaczymy, czekajcie. Bo tu mam prototyp.
Naszego nowego kimona, które będzie nie w tym wzorze, to jest wzór akurat, który już Lula Love używa i możecie takie kimona u nich dostać, ale chodzi o krój. Jest troszkę szersze i trochę dłuższe na wysokie osoby, więc miałam to przymierzyć i zobaczyć jak na mnie. Kakus mierzyła, a Kakus, wiecie, ma mniejszy rozmiar niż ja. No i znowu nie widać. Brawo ja. <laughs> Brawo ja. O, teraz powinno być widać. Szlafrok jest dłuższy. Teraz pytanie, czy więcej powinien mieć materiału tutaj, czy nie. Chodzi też o biust, wiecie, żeby babeczkom było dobrze w biuście i żeby był to rozmiar uniwersalny, bo jednak rozmiar będzie tylko jeden. Co sądzicie? Czy taki rozmiar, ja mam takie, wiecie, X L e, mniej więcej. Czy to będzie ok? Czy jeszcze poszerzać? Boję się, że wtedy osoby, które noszą S K, X S K, <laughs> że dla nich będzie za wielkie. Więc musimy to tak wyśrodkować, żeby dla każdego było ok. Bo kilka z Was um, właśnie zgłaszało, że dla Was jest troszeczkę za krótki, albo troszeczkę za mały w biuście i tak dalej. Więc muszę się skonsultować <laughs> z Anią jeszcze.
Układam tutaj klocuszki Lego. To będzie taka cała chata.
To będzie taki sklepik, takie coś, taka kawiarnia dla psów, coś takiego.
Wow. Fajnie. A tutaj oglądam film Żyj z pasji, jak ocieplić drewnianą podłogę.
Bo to już w domu składałam.
W sensie nie przyda mi się to do życia, ale przyjemnie się ogląda naprawdę.
Ale przyjemnie się ogląda.
W sensie przyda się do życia, jak coś by ci ocieplał podłogę, ale fajnie. Już tam żona jest. Hej. Co robisz, naleśniki?
Tak.
I tak fajnie mamy tutaj na naszej wsi. Zobaczcie, jacuzzi. Wylewa się woda, była mega brudna. Dawno nie sprzątaliśmy.
To, to mleko jest dobre twoje, tak?
Dostałem naleśniki i mój progres tu jest.
Będzie tutaj na przykład blat wpasowane pod to i tutaj szedł i będę musiał tu wyciąć i z tym będzie musiał się schodzić.
Lala też ma naleśniki z winogronem. Mamy tutaj Darek i zaraz dziewczynki składamy.
No, będzie zabawa, zabawa z tym wszystkim.
Jeszcze gdzie był ten? A, tam postawiłaś rower z pieskiem, a Karolina poszła po pomidory.
Kolejny dzień prac. Rozpoczynam od śniadania.
Zobaczcie, tak zbudowałem. Tutaj mamy lodziarnię, tu można rzeczy robić, sprzedawać, szejki. Fajnie to wygląda, naprawdę super. Podoba ci się?
Aha, przepiękne.
Aha. O.
Cute.
Jeszcze jabłko jakie ładne.
Of all the dried wreaths or dried flower wreaths I've ever made, this one might be my favorite.
<laughs>
Siemano.
Siemano, pokaż co robisz.
Sprzątamy, bo po imprezach było brudno. Ale nie jest tak źle, zobacz, na brzegach nie jest aż tak źle.
No. Nie, na brzegach jest okej, ale wow, ile tu wody.
Najgorszy to jest ten piasek, który się tu właśnie zbiera tam. Ten, i żeby go wyciągnąć stąd, to jest po prostu istne szaleństwo zawsze.
Z tych rowków, nie?
No.
Mm.
No, czyściutki jest wcale. Może przez to, że ostatnio go tak mocno szorowałem. Tu tylko te boki.
A ty szorowałeś tutaj tak porządnie, no.
No właśnie. No ten filtr.
Filtr musisz zmienić całkowicie, prawda?
Przepraszam.
Filtr musisz zmienić całkowicie.
Yy, tak, tak, ale najpierw puścimy wodę. Ten mangan trochę się w tym filtrze zbierze i dopiero wymienię na nowiutki.
I trzeba dopompować chyba, prawda?
Zapompowałem.
Tak.
Tak.
Lala, ostatnie dni lata. Musisz korzystać, kochana. Cio?
A weźmiesz, przyniesiesz gąbkę z trochę z płynem.
Którą gąbkę?
To wy... wyszoruję tam taką do naczyń. Wyszoruję tutaj te płyny.
Dobra, przyniosę. No, przyniesiemy. Lataj sobie, rybko, pobaw się. Dobra? A ja trochę ogarnę w, w chałupce. No i woda leci. Rumba odkurza.
Pokaż, bo to się podłącza tak specjalnie te, te trzy.
Tu chyba będzie się z pół dnia nalewać, nie?
Nie, to się wydaje, ale wiesz, woda to jednak ma moc i dosłownie z dwie i pół godziny i może być pełne.
Dobra, będziemy patrzeć, będziemy sprawdzać.
No a tu pokaż, tutaj właśnie podkręcam te filtry i te inne pierdoły. Dyszę. To zawsze trzeba, o, widzisz, tutaj pompujemy tym, że wkłada się tą rurę tutaj do bąbelków jacuzzi i tutaj się wkręca i pompuje ścianki.
Mhm. I wtedy pompujesz yy, ten, no. To jest też super, że nie musisz sam pompować jakoś tam.
Tak, i tak samo pompuje się ten, ten.
No, to jest spoko.
No i tu dokręcamy.
No i leci sobie powoli.
Tak, i później, żeby dzieciaki tu nie grzebały, to się zamyka.
Hmm. Dobra, idę zmienić baterię, bo widzę, że pada.
To pa.
W wisku i chcę ten fotel.
Za pięćset złotych.
Chcę go, Darko.
A on jest rozłożony, czy, czy w całości?
Nie wiem, ale chcę go.
To zapytam.
<laughs> Wygodnie mi w nim. Mogli...
O, jest tu usiądę na chwilę. O.
Promocja, ale to jest promocja, patrz, ośmiuset. To jest promocja, bo jest z wystawy, czy...
Czyli, jak to się mówi, za, zaoszczędziliśmy trzysta złotych, wydając pięćset.
O tak! O tak! Coś za coś. No jesteśmy w Wisku i właśnie myślę, jak tutaj pozmieniać trochę w moim pokoju. I te obrazy mi się też podobają. W ogóle mam ochotę zmienić sobie tak trochę bardziej na biało. Z tego szarego, żeby było...
No ładnie.
Tylko u mnie ta wykładzina jest szara. Ale wykładziny nie, wykładziny nie zmienimy przecież.
Trzeba ją zamienić. Jak nie?
No bo meble na niej stoją, przecież meble są tak ciężkie.
Się przesunie, jak Karolina. Dla chcącego nic.
Patrzcie, mój, mój mąż jest chętny, żeby zmienić wykładzinę.
No ja bym ją zmienił dawno. Ja bym w ogóle zostawił podłogę.
Ale będzie echo wtedy.
I zrobił dywan jakiś taki.
A, to dobry pomysł.
No.
To się do pani dywanik odezwę.
No, tak można zrobić. Wyciąć ładnie.
No.
Pod spodem jest ładna podłoga.
Wiem, nie jest zniszczona.
Ale problem będzie, że będziesz miała dwa przedłużacze po lewej stronie widoczne. No pod podłogą jeden do lampeczek i do ten. Trzeba będzie w ścianie podprowadzić. Generalny remont. Chcesz zrobić, zmienić dywan?
Nie chcę generalnego remontu.
Podwiększyć? Co? No, patrz.
To się da jeszcze podobno tak wykrzywić, czy nie?
No, podobają mi się te, tak się z patrzę, mi się podobają te obrazki. Podobają mi się, no.
Mm.
Mi się cała aranżacja podoba. Podoba mi się ta pufa, podobają mi się te półki, kolor ścian, wszystko mi się podoba.
Byłem w rzece się wykąpać. Lodowata woda, słuchajcie. Człowiek od razu się budzi. Zaraz odpalę dla, ref, dla, zaraz odpalę dla dziewczyn ognicho. Teraz wracam do domu. Stawiłem zupę kalafiorową. O, drzewa tak szumią. Myślałem, że to jacuzzi szumi. No i wlałem nową wodę do jacuzzi. <laughs> I nie mam soli niejodowanej. Karol musi kupić, bo Karolina pojechała z sąsiadką do kina. Na jakąś bajkę pojechali z dzieciakami. A ja sobie tu ogarniałem chatę. I może dzisiaj postawię fundamenty pod saunę, a, którą będę budował sam. <laughs> A się cieszę. No i ile było? czternaście jak wychodziłem. A teraz ile stopni? piętnaście, uff. Czyli, czyli działa. piętnaście jest, widzicie to? Widzicie piętnaście. No, chlor sobie pływa. Woda całkiem spoko, przejrzysta. No i chciałem tutaj ją postawić sobie z boku. Muszę zrobić takie bloczki i przygotować grunt, ale najpierw idę naprawić bramę. Mm, tu mam rzeczy z Brico. Oczywiście do, do jacuzzi i jakieś kątowniki i śrubki, bo mi się kończyły. No. Dzisiaj jest tak pięknie. Spokój, cisza i cieplutka pogoda.
Hejka, hejka, właśnie przyjechałam z miasta, byłyśmy na Kici Koci w, w kinie, takim małym kinie. Także zabrałyśmy też, tak, jeździ za mną, zabrałyśmy też sąsiadkę małą, dziewczynki się teraz bawią.
Jeżek za tobą.
A tu Darek e, przygotował pyszną zupkę. Jacuzzi już się oczyszcza, nowa woda dzisiaj. Kupiłam sól niejodowaną właśnie w mieście. No i kupiłam sobie lekcję, jak to mój tata nazywa lekcję. Powiem wam, że zamieniam się w moich rodziców, bo robię dokładnie to, co oni na stare lata. <laughs> To są lekcje mojego taty i sobie też kupiłam. No, także smacznej zupki z kalafiorem.